Cześć, kochani! Mega, kochani. Słuchajcie, korzystamy. Jest mega ciepło, mega gorąco na Florydzie dalej. Nie, Wikuś? Lecimy dzisiaj na plażę. Synek, wolisz basen?
Yes.
A proszę bardzo. Typowy przysmak jesienny w Stanach to jest jabłko w karmelu. Widzicie, całe jest obtoczone, no i z różnymi dodatkami. Albo taki najbardziej standardowy jest właśnie z orzechami.
La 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 la.
A my jednak standardowo lody. Tu jeszcze macie więcej przysmaków. To też jest taki przysmak typowo amerykański, ale stwierdziliśmy z Markiem, że Amerykanie jednak nie potrafią robić czekolady. Nie jest ona przysmakiem.
What about mine?
No pokazywałam twoje. Pychota. Mój ten sorbet cytrynowy jest przepyszny. Co widać? <laughs> Ale jabłka w karmelu są naprawdę bardzo dobre, więc polecam Wam spróbować sobie w takim czystym karmelku. Pychota. Kochani, kochani, zaraz tutaj będzie piękny kamień. Już się nie mogę tego doczekać.
Trzymaj to.
O. Jestem, kochani, na budowie i co? Wpuściłam naszego inspektora do domu. No i co? No i co? I nie przeszliśmy inspekcji. Wiemy już, co jest, więc nasz elektryk będzie musiał to poprawić, ale to tak często jest, że oni tak przychodzą, wychodzą, znowu przychodzą, znowu coś tam piszą. No, wystarczy, że to poprawi i znowu będzie musiał przyjechać i znowu będzie musiał nam to zaakceptować. Właśnie tą naszą inspekcję od elektryki, która jest nam potrzebna do tego, aby nam w końcu włączyli tutaj tymczasowy prąd, póki co. Bo dopiero jak już się budowa skończy, no to wtedy już nam elektrownia włączy prąd docelowy. A ja Wam chciałam pokazać, Co tu się jeszcze wydarzyło, bo nie wydarzyło się za dużo fajnych rzeczy. Same jak na razie, słuchajcie, niepowodzenia. Dlatego też bym chciała Wam też to pokazywać na budowie, bo też często mówicie, że o, no to szybko idzie, o, to tutaj super. Zresztą ja Wam cały czas Wam nagrywam wszystko to, co właśnie się tutaj wydarza na tej budowie i dobre, i takie trochę gorsze rzeczy. Nas i tak cieszą te wszystkie rzeczy, które się tutaj dzieją, no bo no co, no wiecie, no idzie to do przodu w jakimś tam tempie, jak to Marek zawsze mówi, dwa kroki do przodu i później dwa do tyłu, więc jest jak jest. Dobra, już Wam opowiadam co i jak. Jak widzicie, w kuchni doszły listwy, których tutaj nie było. Tutaj te środkowe i te górne, te ładne wykończenia. Gdzie indziej, gdzie widzicie jakieś tam szparki, mniejsze lub większe, bo też możecie to zauważyć właśnie na drzwiczkach na przykład. Drzwiczki jeszcze będą regulowane, więc tutaj nie musicie na to zwracać uwagi, że możecie powiedzieć, że są w jednych szafkach większe szpary, w innych mniejsze. To wszystko jest do regulacji jeszcze. Jeszcze to nie jest skończone i też tam, gdzie na przykład nie widzicie tych listewek wykończeniowych, no to też będzie jeszcze taki silikon specjalny, który będzie jakby zasłaniał te szpary wszystkie. O to właśnie nam najbardziej chodziło, żeby właśnie szafki były pod sam sufit, żeby były ładne listwy wykończeniowe, żeby po prostu nie zbierał mi się niepotrzebny kurz, tłuszcz na szafkach. Mi się ten efekt bardzo podoba. Ja też mam w górach tak właśnie wykończone szafki, że one są do samego sufitu, są właśnie tak wykończone. No tak teraz się tutaj robi. Niektórzy mogą powiedzieć, no ale jak ty będziesz się wdrapywać na te szafki, bo one są dość wysoko, to trzeba przyznać. Ale ja powiem Wam, że potrzebuję takiego storage'a, gdzie mogę schować rzeczy, których nie używam tak na co dzień, czyli właśnie jakieś zastawy świąteczne, jakieś nawet dekoracje i właśnie będę sobie w tych szafkach trzymać. Powiecie też, no ale przecież masz tak wcale nie tak dużo szafek, gdzie ty będziesz, nie wiem, garnki i inne rzeczy trzymać. Przypominam, że tutaj jest duża, bardzo duża spiżarka, w której też będę miała półki, szafki i tam będę właśnie większość sprzętów sobie trzymać, takich mniej potrzebnych, a te najbardziej potrzebne spokojnie mi tutaj starczy właśnie w tych szafkach czy w szufladach, więc na spokojnie się tutaj ze wszystkim pomieszczę. Produkty spożywcze również będę miała właśnie w spiżarce. No jakieś tam, wiecie, przyprawy na co dzień, no to będę miała tutaj gdzieś blisko, ale ogólnie wszystko będzie właśnie raczej w spiżarce. No i dobra, co się niefajnego wydarzyło? Tu jak widzicie też już zaczyna być wykończeniówka, jeśli chodzi o właśnie tutaj kuchnię. Zobaczcie, mi Ja właśnie najbardziej lubię takie listwy i tu od razu widać, że ta kuchnia właśnie jest robiona pod zamówienie. No ona trwa trochę czasu i Wy się pytacie, o co chodzi z tą kuchnią, dlaczego to tak wygląda. No niestety, tutaj musimy trochę na tą kuchnię poczekać. Nie z naszej winy, nie z naszych jakichś tam widzimisię, po prostu są poprawiane niektóre rzeczy i tak to właśnie tutaj się przedstawia. Dzisiaj mają być właśnie montowane panele na drzwi, więc mam nadzieję, że jeszcze w tym vlogu Wam to pokażę, bo tak jak Wam mówiłam i przypominałam, tu wszystko będzie zasłonięte jakby szafkami, czyli te drzwi będą ukryte i te drzwi od właśnie spiżarki też będą ukryte. Właśnie słyszę, że chyba chłopaki przyjechali Marka na budowę. Tak, chyba tak. Dobra, to szybciutko Wam kończę, więc co? Tu miał być już piękny kamień od tej strony, tutaj, prawda, pod szafkami. Jak widzicie, został ściągnięty jeden blat, z tego względu, że wczoraj panom spadł ten kamień. Masakra, po prostu stresu tyle, no nie fajna rzecz. No ale oprócz tego, że ten kamień spadł i kamień jest do zniszczenia, no to jeszcze tutaj niestety zobaczyliśmy, że są uszczerbki na podłodze, tak jak na przykład tu, jak widzicie, i jeszcze gdzieś w jednym miejscu też jest ten uszczerbek. Więc co? Dwie płytki, one są ogromne, bo one są naprawdę, mają bardzo duże wymiary, muszą być ściągnięte do czasu, aż znowu pojawi się tutaj kamień, więc na razie nic nie może być zrobione, bo musi być szafka odsunięta. Panowie od podłogi mają przyjechać w sobotę, więc za parę dni i będą to niestety naprawiać. I dopiero wtedy pojawi się tutaj kamień. To, co chciałam Wam jeszcze pokazać, co tutaj się cokolwiek zmieniło, to słuchajcie, klamki, doszły klamki do szafy Kacpra, jak widzicie. Pięknie ta szafa wygląda. Tu nie mogły być inne żadne uchwyty, z tego względu, że to są, słuchajcie, ciężkie drzwi, tak jak każde jedne drzwi do właśnie pokoi, więc to są takie normalne drzwi, nie takie drzwi, takie wiecie, od szafy, które się zazwyczaj lżejsze zamawia. Tak nam się podobały, takie chcieliśmy, takie zamówiliśmy. One mają tutaj w środku magnes, więc one tak fajnie będą się same domykać. A widzicie, one będą tam, jeszcze muszą być wyregulowane, muszą jeszcze być takie specjalne uchwyty zamontowane. W środku będzie właśnie światło, że jak się będzie właśnie otwierać i zamykać szafę, to samo się będzie to odpalać. No, bardzo ładnie to z tymi klamkami wygląda. I chciałam Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, bo został zamontowany kamień na Na czym? W łazience. O, tutaj nawet możecie zobaczyć, jaka będzie umywalka. Tutaj mamy zamontowany już piękny kamień. Proszę bardzo, tak się przedstawia. Jest ten sam kamień, który będzie na wyspie, na backsplashu. Tutaj jeszcze dojdą szuflady, które są, ale po prostu muszą być tam troszeczkę zmodyfikowane. No i tak to tutaj wygląda. Już jest nawet otwór na właśnie zlewik, na umywalkę. Będzie czarna, tutaj też będzie czarna toaleta, cały pisuar, czarna ściana. Ogólnie ta łazienka będzie w takim czarnym klimacie i będą oczywiście złote dodatki z takiego złota właśnie szczotkowanego. Proszę bardzo, jest kranik w toalecie i on będzie właśnie w ten sposób zamontowany. Tutaj na całej tej długości będzie lustro, więc tak to się przedstawia. Bardzo ładny ten kran. Tu będzie jedno pokrętło. To będzie piknie. Jak już tutaj to będzie, to będzie naprawdę cudnie. Zrobiłam Wam malutką przymiarkę, jak to wygląda. Więc tak to się przedstawia. Mniej więcej. Podoba mi się. Bardzo. Ślicznie. Hejka, kochani, w nowym dniu, w kolejnym, w tym vlogu. I dzisiaj, słuchajcie, właśnie czekam na Marka. Dzisiaj będziemy składać lampy. Przyszły lampy do kuchni nad wyspę. Będziemy mogli sprawdzić, czy nam się w ogóle te lampy podobają. Przy okazji Wy też je zobaczycie. Możecie napisać z chęcią, poczytam Wasze komentarze jak zawsze. Ale zanim to nastąpi, to słuchajcie, muszę zacząć od mojej rutyny porannej. Wjeżdża właśnie kolagen od Primabiotic. Jak wiecie, ja go piję teraz non-stop. I powiem Wam tak, że oprócz tego, że on w sobie właśnie ma kolagen, ma jeszcze 12 różnych witamin, między innymi tam wiecie, witaminę C, biotynę, to też super właśnie, więc wiecie, jest to taka dobra, codzienna suplementacja. Jak wiecie, ta suplementacja jest bardzo ważna, żeby ją przyjmować jednak codziennie. Już tyle jest badań i tyle jest tych wszystkich naukowych gadek, można powiedzieć, wszędzie, że naprawdę suplementacja bardzo pomaga nam w zdrowiu. Był taki czas, że przez tydzień chyba nie piłam kolagenu, bo jakoś tak, wiecie, no zapominałam, coś tam, wiecie, miałam strasznie dużo na głowie i teraz mówię nie, muszę go mieć zawsze w samochodzie lub w torebce. On jest taki mały przecież, to jest 30 ml i on się wszędzie mieści, wszędzie go można zabrać, do samochodu, tak jak właśnie mówię, do torebki, do samolotu, to też jest super opcja.
No i powiem Wam, że stwierdziłam, że muszę go jednak pić, bo zauważyłam, że jak przez ten tydzień czasu go nie piłam, to wiecie, ja mam bardzo problematyczną cerę, to ja miałam takie widoczne, duże, takie wiecie, grudki. Ja mam też trądzik różowaty, ale to mi tak fajnie poprawiło. Tu mam tylko, widzicie? Teraz mi zostało, a tak to zobaczcie, całe poliki mam gładkie. Ja wiem, że teraz mam makijaż, ale to nawet przez makijaż u mnie to było widać. I ja zauważyłam ogromną różnicę, kiedy właśnie przez ten tydzień nie piłam, a później zaczęłam znowu. Dobra, ja słuchajcie, wypijam swoją daweczkę. Zaraz Marek będzie wypijał swoją. Ja dziś akurat wypijam ten Kolagen Beauty. I zaraz Wam powiem o fajnej promocji, jaką mam dla Was. A pytaliście się. Mam, słuchajcie, wiadomości na Instagramie, bo skończyły Wam się zapasy i właśnie czekaliście na kod. Kochani, kochani, jeżeli zakupicie sobie, specjalnie zabrałam ze sobą, zobaczcie. <laughs> Nie musiałabym, ale specjalnie dla Was zabrałam, słuchajcie, cały karton, żeby Wam pokazać, jak wygląda opakowanie. Jeżeli zakupicie dwa takie właśnie opakowania kolagenu, to zyskujecie, moi drodzy, minus 100 zł. No i oczywiście najfajniejsza sprawa, że ciągle mój kod jest ważny i ten kod łączy się z tą promocją, czyli łącznie macie jeszcze do tego wszystkiego minus 10% na thekretka10 i łącznie oszczędzacie 140 zł. I tak jak zawsze Wam przypominam, ja też właśnie próbowałam innych, słuchajcie, innej suplementacji i ja mam problem z tymi kurcze tabletkami. One są zazwyczaj takie duże te witaminy i ja po prostu tego przełykać nie mogłam, nie? A tutaj, proszę bardzo, bezproblemowo, łyczek i już jest po sprawie. Jeszcze super fajny owocowy smak i słuchajcie, tylko cukry z naturalnego pochodzenia, więc same plusy. Więc kochani, korzystajcie. O, jest Mareczek. Mareczek też się napije swoją daweczkę kolagenu. Dzień dobry panu. Zamawiał pan dawkę swojego kolagenu? Swojej suplementacji?
Z dowozem.
Z dowozem, zobacz.
Z dowozem na miejsce.
I z buzi nawet może być, jak pan sobie życzy.
Dobrze.
Proszę pana, żeby cię było widać. <laughs> Pięknie. Poszło.
Zuch bohater?
Dobra, zaczynamy, słuchajcie, montaż.
Muszelki.
Muszelki. Ale wiesz co? Mogą być to muszelki, ale też jest takie drzewo miłożąb się nazywa i on ma identyczne liście. W zależności kto co widzi tutaj. <laughs> Ale dobra, zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. Jezu, już się nie mogę doczekać, jak będziemy to składać. No Marek, rękawiczki.
Ania, powiedz mi, w jaki sposób ja mam sobie te rękawiczki...
<laughs> Zobacz.
Jak to są na małe chińskie rączki porobione. <laughs> Dajesz, zakładasz.
No dobra, to ja będę skręcał. No jak mi rozciągnąłeś teraz.
Ty będziesz... Nie, nawet jej nie wsadziłem w ten.
Tak, tak.
Ja będę ci tym, ja ci będę, jak on się nazywa?
Ale już mi ciepło w tych rękawiczkach.
Superintendentem ci będę tutaj na tym.
Dobra. Mhm. Mamy tutaj ten.
I teraz...
I teraz te... To później.
Czekaj, nie, to nie, to nie.
To nie, nie, nie.
Teraz by trzeba było te pin.
Nie, teraz to chyba, zobacz.
A, no.
To jest to, nie? To dobra, to otwieraj.
Tak, nie to. Nie, nie to, a to.
Nie to? No to, daj tą instrukcję. Może?
Nie, bo ja to jak prawdziwy Polak, pierwsze co robię, to wyrzucam instrukcję obsługi do śmieci.
No. Czekaj. Słuchajcie, ostatnio tu sprzątałam na tej wyspie. Było naprawdę bardzo ładnie, no ale już parę dni roboczych i jak nie wyszło?
Ale nie wyszło. Znaczy weszło, ale nie wyszło.
Parę dni.
A, zobacz, to są krótsze, dłuższe. To musisz sobie... Widzisz? Czyli Aniu, ja ci w ogóle do tego nie jestem potrzebny, mogę się zająć czym innym. Tutaj masz LL, tutaj masz LL, tutaj masz KK, a tutaj masz MM.
Ale otwórz mi. Dobra, ale możesz mi potwierać, bo w tych rękawiczkach nie bardzo mam te.
A co, żebym ci otworzył KK? Czy MM?
Otwórz mi LL może. Znaczy otwórz mi wszystkie, bo i tak wszystkie muszę.
To poczekaj, to ja muszę znaleźć sobie kozik. O, mam. Żona jak mi ostatnio tu posprzątała, to tak, że nic nie mogę znaleźć.
Nie, o nie, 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 nie. Słuchajcie, Marek tak zawsze, ja dlatego mu w garażu nie sprzątam. Kiedyś was tam zabrałam do tego garażu i można się tam przerazić. Chociaż teraz to już jest i tak rewelacja, bo Marek zrobił...
Aniu, mogłem wszystko znaleźć w tym garażu?
Nie, nieprawda wcale, nie oszukuj, bo było tak parę razy, że no se tak gdzieś wsadziłem, że teraz nie wiem gdzie co mam.
Zawsze. Nie, bo to ty z tym.
To też otwórz.
Z Jewgenii Damianienku posprzątaliście mi.
<laughs> Nie, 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 nie. Jeszcze przed posprzątaniem.
No dobra, to jest jaki? To jest LL.
LL, tak.
Musisz teraz patrzeć, gdzie idzie LL. To jest MM.
No dobra, ale poczekaj, bo to jest jakoś tak krzywo tu mi jest.
Nie jest krzywo. Czyli LL ci gdzie idzie tak. LL, MM, LL, MM na dużym. Czyli LL, MM, LL, MM.
Ejku, powiem wam, że te rękawiczki miały tutaj ułatwić. Dobra. Czy to się dobrze wkręciło? Jakoś tak krzywo mi coś tutaj. Dobra, jest. Nie miała baba kłopotu, co kupiła lampę, którą trzeba skręcać, nie?
Tak się przedstawia na razie lampa, ale to jeszcze nie jest koniec.
Na razie.
Na razie, jak słyszycie, bardzo tutaj jest głośno, bo jest ta fena puszczona, ale dobra. Kolejny etap lampy.
Ale nie o tym, nie o tym, nie o tym była mowa.
Nie o tym. Nie, nie, nie. Proszę bardzo.
Ale poczekaj, bo tu są chyba HH i jakieś inne.
Tu jeszcze są kuleczki.
Są HH i KK.
A, czyli...
Czekaj, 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 czy HH? Są to HH?
Tak, czy no nie wiem, chyba tak.
Zobacz na tym, na...
Głównym elementem tej całej układanki są takie ładne, my to mówimy na to muszle, mogą być też liście miłorzębu, to co widzi tutaj. Piszcie, co wam to bardziej przypomina. Ale jak to razem jest, jak widzieliśmy na zdjęciu tą lampę, no to właśnie bardziej nam to przypominało muszelki, więc mówimy taka typowo florycka lampa. Ona będzie mocno dekoracyjna, ale podoba nam się właśnie kolor tego szczotkowanego złota. Bardzo jest ładny, nieprzerysowany. Do tego mamy tutaj kuleczki i skręcamy kolejną część. No dobra. No powiem Ci tak. Fajnie wyglądają, ale chyba trzy muszą być, no.
Ale będą potrzebne trzy. No, mi się też tak wydaje.
Dobra, kochani, jednak lampy idą z powrotem.
Idą z powrotem.
To jest właśnie super, że tutaj to można to wszystko oddać, więc nie podobają nam się.
One, Ania, one nie są brzydkie, ale nie robią...
Nie są brzydkie, ale wykonanie ich nam się nie podoba.
Nie podoba nam się wykonanie, no i po prostu one nie robią, wiesz, no z tym naszym całym themem.
Chodzi o to, że my te lampy to są, słuchajcie, jedne z ważniejszych lamp, które są w domu i one będą robić największą dekorację, największy taki vibe tego domu, więc one muszą dla nas być spektakularne, najpiękniejsze i muszą być takie, robić na nas ogromne wrażenie. Więc chyba pojedziemy po prostu do tego sklepu, co byliśmy na samiutkim początku, jak pamiętacie, takie pierwsze vlogi.
No.
I tam chyba wybierzemy światła, po prostu trochę dłużej poczekamy i wybierzemy już takie naprawdę, wiecie, takie wow. Dla nas oczywiście, bo każdy, wiecie, ma inny gust. Jedynie co, to tylko zostają lampy do łazienki gościnnej, a wszystkie inne idą do oddania.
Idą z powrotem, no.
Niestety. Słuchajcie, no już dzisiaj mam, jak widzicie, 1000 razy lepszy humor. Bardzo mi się polepszyło od rana. Za sprawą naszego inspektora, który tym razem Wydał mi pozwolenie. Myśmy sobie trochę pogadali, posprawdzał wszystko, wszystko już jest dobrze. Powiedział, że wszystko wygląda super, że bezproblemowo daje nam pozwolenie, żebyśmy mieli już tymczasowy prąd w domu. Więc yeah! Słuchajcie, jest to bardzo duże wydarzenie, bo to bardzo pchnie budowę do przodu. Ja wiem, że wy lubicie, jak na vlogach co chwila się coś na tej budowie dzieje, a ostatnio, no jak widzieliście, no to tak się tak mało co działo, dlatego, że my czekaliśmy właśnie na to pozwolenie, ale już zostało właśnie ono i złożone, znaczy dostaliśmy jakby akcept, że wszystko jest dobrze, czyli cała elektryka jest super zrobiona u nas w domu, więc dzięki temu, że będzie ten prąd, no to będziemy mogli skończyć hydraulikę, bo właśnie ta woda jest jakby na ten prąd, więc tu wszystko u nas, ten prąd to powiem Wam, że wszystko zasila, tak? Automatycznie nie będziemy musieli już używać agregatu, <laughs> który spalał nam dużo paliwa, więc też koszty nam się tutaj, wiecie, zmniejszą, można powiedzieć, bo prąd u nas nie jest taki drogi. Porównując, wiecie, w Polsce rachunki, a tutaj to naprawdę wychodzi dużo taniej. No i też będzie, wiecie, chłodniej w domu, będzie przyjemniej się pracować, każdej ekipie. Wszystko to dużo sprawniej będzie szło, bo ten prąd będzie cały czas już w domu, więc każdy będzie mógł już, wiecie, po prostu od razu odpalać wszystko i pracować. No i co jeszcze? Podłoga będzie poprawiona w sobotę, więc w tym tygodniu jeszcze, więc to jest super. Więc automatycznie jak podłoga zostanie poprawiona, no to przyjedzie nowy kamień i będzie już zamontowany, więc też będę mogła Wam coś więcej pokazać. Jeżeli lubicie dekoracje i dodatki do domu i w ogóle lubicie robić jakieś takie rzeczy sami własnoręcznie, to polecam Wam ten sklep Hobby Lobby. Jest po prostu zarąbisty, nie? Jedynie co to jest, tylko w niedzielę nie jest otwarty, ma dużo fajnych wyprzedaży i przepiękne dekoracje. Jak lubicie jesienne dekoracje, to tutaj jest po prostu od groma i ciut, ciut tego wszystkiego. Tutaj akurat w przepięknym pomarańczowym odcieniu. Po prostu wszystko tu możecie znaleźć, możecie dużo rzeczy sami też zrobić, macie już gotowce. Ale tak, rzeczywiście tutaj tych jesiennych dekoracji możecie znaleźć. Oni fajnie, bo każdy regał o danej tematyce. Macie to wszystko fajnie poukładane, jak konie, o widzicie, jak konie to konie, jak cabin to cabin. Ja tutaj bardzo dużo dekoracji właśnie do naszych domków w górach znalazłam. Zobaczcie, jakie fajowe.
To jest super, ale to jest fajne, to się tak fajnie mieni. Bardzo fajne, gdzieś tam właśnie na taras powiesić. Tutaj mamy takie fajne zwierzątka, jeżeli chodzi w obrazach. No i tutaj takie różne fajne właśnie dodatki. Ale ja dzisiaj nie to. Dzisiaj wiecie, jaka jest przecena, nie? I zobaczcie, na przykład dzisiaj jest 50% na wszystkie takie właśnie dekoracje. Czyli ten misiek jest 50% przeceniony. Ile on kosztuje? 39. Ale fajny jest, naprawdę jest fajny, podoba mi się. No i jestem, słuchajcie, w raju, <laughs> zaczęło się. To oczywiście jeszcze dużo jest do wystawienia. Z tego, co widzę, oni to dopiero zaczęli robić, ale patrzcie, są dziadki do orzechów już. Rany tutaj do takich mini choineczek, sprzęty. Nie chcę wam, wiecie, już nagrywać tych <laughs> rzeczy, bo chcemy sobie to zostawić na później, ale zobaczcie, z Grincha są różne takie fajne obrazki, a mój Kacper ostatnio bardzo lubi Grincha. A tu sam Grinch w swojej